Cześć, witam was po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj kontynuujemy serię z Wielkiej Rzeczpospolitej, która ratuje Niemcy od opresji. Niemców w ogóle, którzy są moją marionetką, więc będzie śmiesznie. Więc lecimy bić się z aliantami. Wpadłem na genialny pomysł. Zacznę rozwijać mocno, bardzo mocno lotnictwo, którym zmiażdżę po prostu aliantów. Jak będzie tu latało dziesięć tysięcy myśliwców. Sytuacja wygląda następująco. Robię lekkie tutaj postępy, próbuję się tutaj delikatnie wbić. Danię próbuję podbić całkowicie. Powoli mi to wychodzi. Tutaj na linii frontu alianci puszują, mocno puszują. Zwiększają sobie straty. Oni mają dwa miliony, mój sojusz ma milion dwieście. Turcję mi powoli chcą kapitulować, więc tutaj muszę wysłać jakieś dywizje. No i, no i, no i... Jest to wykonalne. Pokonamy najpierw Danię. Zwolnimy sobie tutaj parę dywizji, które tu stoi. Zabezpieczymy sobie tutaj to yy, brzegowymi dywizjami. Tutaj ktoś właśnie chyba ląduje. Fajnie, bo ktoś tu przyszedł. No i pomożemy Turcji. Odbijemy tutaj część Afryki, żeby oni sobie poradzili. Te tereny tutaj trzeba odbić. I jakoś to będzie. Nie wiem, czy najlepiej, ale jakoś będzie. Powoli badam samoloty, więc nie ma tragedii. I znów parę dywizji zostało okrążonych. Ej, teraz się tak zorientowałem, że my możemy wykonać cel Większa Rzeczpospolita, która da nam <laughs> regiony narodowe. Będzie dużo ludzi i dużo fabryk. To wszystko prawdopodobnie skorujemy. Ale zaraz się jeszcze okaże, co dokładnie, bo na pewno te tereny będą skorowane. Dobra, ukończymy aktualnie cel y, Większa Rzeczpospolita. I mamy tutaj kory, ale nadal czekam, aż mi się ludzie odnowią, bo na chwilę obecną mamy zero manpowera, a to jest bardzo źle. Źle o nas świadczy. Otrzymujemy bardzo szybko manpowera. E, oni na froncie pchają mocno, próbują coś przepchać. Tutaj w Turcji wysłałem jedną armię i jakoś sobie radzą, wypchnęli ich leciutko. Tutaj jakieś dzikie desanty zajęli mi port i trzeba to szybko odzyskać, bo zaraz tu się będzie dosłownie od nich roić. Albo sobie tutaj ustawię dwanaście dywizji, które będą rozwalać. Zobaczymy. Mm. Na razie muszę wykończyć ich. A tutaj jest ile dywizji? Dwie. A to możecie utrzymywać na razie. E, tutaj zdobyłem ten teren, ale stwierdzili, że oni sobie po prostu wyjdą. I moi ludzie sobie wyszli z niego. Po co bronić najważniejszej w sumie rzeczy w Danii, który jest, którą jest najtrudniej zdobyć. Po prostu sobie z niej wyszli. I teraz się tutaj nie wbiję, bo tu jest armia, znaczy ten, ogromna flota. O, aż pięć statków, ale nadal jest. I pomagają im niestety.
Przez co nie jestem w stanie się przebić. Powoli badam sobie samoloty. I no co, no, czekać aż alianci się wypalą, bo na razie mają naprawdę dużo strat. Tym bardziej, że pięć i pół miliona stracili na chwilę obecną. Z czego sporą część na pewno ode mnie. Tutaj dwa miliony, milion. No przyznam, że naprawdę dużo tego tracą. No ja straciłem pół miliona, nawet nie. Także trzeba dużo dawać sprzętu Niemcom, żeby oni sobie robili te dywizje szybko. Żeby oni coś w końcu zaczęli robić. U, wskoczyło mi siedemset tysięcy wojska. Z sekundy na sekundę. I teraz się do brygad wszystkich dywizji uzupełnia, więc spadnie nam może do sześciuset pięćdziesięciu czy coś takiego i powinno być dobrze. Także może wygramy tą wojnę, bo tutaj Grecja dołączyła do... nie dołączyła do żadnej frakcji. Chcę zaprosić, ale nie lubią mnie. Mm, oni mają wojnę. Tutaj w ogóle Szwajcaria dołączyła. Nie kumam, dlaczego Szwajcaria wypowiedziała mi wojnę. Tylko że Grecja ma z wszystkimi wojnę i to lekko cieszy, bo Grecja jest chyba silna, z tego co kojarzę. No, ma wystarczająco dywizji, żeby, żeby się wybronić. Więc nie ma tragedii. Nie wiem, czy się śmiać, czy płakać, że Szwecja i sojusznicy dołączyli do aliantów. Oni mieli swój sojusz, tak tylko napomknę, nie? Oni usunęli sojusz tylko po to, żeby dołączyć do aliantów, żeby Włochy wezwały ich do wojny. Lubię tą grę. Para, pa, pa, kolejny desant na Gdańsk. No i kolejne dwanaście, może trzynaście dywizji wylatuje. Może nawet więcej. Nie wiem, strzelam sobie. Gdańsk będzie tak trudno odbić. Gdańsk jest tak ufortyfikowany. Nigdy go nie umiem podbić. Znaczy, zawsze mi się udaje, ale dużymi stratami. No nie ma żadnych tych fortów, teor- znaczy fortów, fortyfikacji teoretycznie. O, Szwecja. Udało nam się w końcu uzyskać Amsterdam po długich, bardzo długich bitwach. Nawet nie wiecie, ile czasu spędziłem na tym, żeby odbić ten Amsterdam. Tu siedziałem i tylko atakowałem, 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 aż w końcu się przebili. Aktualnie tak wygląda linia frontu. Tutaj Turcja ciężko, ciężko, desant jakiś dziki tu idzie. I przy Niemczech próbuję tą Holandię skapitulować, ale mi to na razie nie wychodzi. Chociaż Amsterdam zajęty, więc nie ma, nie jest źle, mogło być gorzej. Mm. Ile im jeszcze do kapitulacji zostało? O, jeszcze dużo, czyli szybko się to nie skończy. Powolutku przesuwamy się do przodu, ale to jest tak monotonne. Próbuję zdobyć jedno miejsce, ale ono jest sfortyfikowane i tu jest miliard dywizji, których się nie da zdobyć. Po prostu się tego miejsca nie da zdobyć.
Próbowałem, ale nie idzie, nie idzie. Stoi. Turcji. Nie wiem, co to za dzikie desanty tutaj poszły, czy jakieś spadochroniarze, czy o co tu chodzi, ale widzę, że chłopaki sobie otaczają ich. Otaczają. Tutaj kolejny desancik poszedł. U mnie na razie desancików nie ma. Chociaż tu jest jeden na Danii. Mm, chętnie bym go jakoś wybronił, ale dają sobie radę chłopaki. Niech Niemcy to wybronią może w jakiś sposób. Niemcy mają trzydzieści osiem dywizji, więc tragedii nie ma. Chociaż powinni mieć dużo więcej. A czy Niemcy mają samoloty? Niemcy <laughs> mają piętnaście samolotów! Ja cię sunę. Dominacja powietrzna. trzynaście samolotów. Dobra, jest tragedia. My nie mamy żadnych samolotów, póki co. Jeszcze nie wybadałem. E, wyślij ochotników. No pewnie, że przyjmę ochotników. O, desancik.
Gotów!
Weźcie ich tutaj, wykończcie. Do Gdyni mi się dostają.
Dowódco, wycofują się!
Przejdziesz, przejdziesz? Przejdziesz. Dobra. Aha. Co z tego, że przyszło wsparcie i tak się przedostali, jak gdyby nigdy nic.
Naprzód!
Kilka jednostek i powinno być ok. O, Holandia. Ale fajnie. Dzikie desanty w miejscach, gdzie nikt nie stoi.
Gotów!
Uwielbiam.
Uwaga!
I tu zabezpieczają terytoria. Wszyscy mają...
Szeregu, zbiórka!
Hiszpania? Po co Hiszpania to przejmuje? Dobra, miesza. Mm. Tutaj się dzieje.
Biegiem, biegiem, biegiem!
Gdynię zajmijcie. Jak zajmicie Gdynię, nie będą mieli możliwości dopływania tutaj.
Baczność!
Gdynia, szybko. Pyk. I otoczenie przy okazji.
Gotów, dowódco!
A już szli na port. Na Koszalin. Już go próbowali zdobyć. Dobra, daj mi... Nie wiem, to. Wszystko dodam samolotów. No sobie pokombinuję z samolotami. Mm, Niemcy, Niemcy, Niemcy. Zacznijcie coś robić. Tutaj sojusznicy wysłali miliard y, dywizji. Aktualnie straty to jest jedenaście przecinek sześć milionów po stronie aliantów i po naszej stronie cztery miliony. Czego ja straciłem osiemset tysięcy, a Brytyjczycy sami tracili dwa razy więcej. I ode mnie przynajmniej. Tutaj pięćdziesiąt tysięcy, sześćdziesiąt dziewięć tysięcy. No dużo, dużo. czterysta tysięcy praktycznie.
Dobra. Mm. Które państwo jeszcze dużo traciło? trzy i pół miliona. Ja. pięćdziesiąt tysięcy. No, są jakieś mniejsze liczby, ale one się składają na ogromne. Tutaj sobie stoją. Elegancko. Ja już mam, szczerze mówiąc, piętnaście F P S-ów, żeby was nie oszukać. Tu tak powoli teraz leci czas. To jest czterdziesty trzeci rok. Dlatego nie lubię Polską grać na tak późnym etapie rozgrywki. Tym bardziej jak alianci mi wypowiadają wojnę bez powodu. Mm, no i aktualnie stoimy na takim etapie, gdzie wystarczy stać i pojedyncze kratki przejmować. Ja tutaj, żeby was nie okłamać, siedzę już e, dwie godziny. A odcinek trwa dziesięć minut. Bo to dosłownie stanie i klikanie ataków tego typu. Więc ciekawie. Ciekawie, znaczy nie jest. Jest to monotonne i nudne. I oni mają wojnę z nimi. I ze mną przy okazji. Może jakaś szansa na podbicie terenu? Coś tam tak jest? Nie, tu się nie przebijemy. Tu, to trzeba zdobyć. Bo oni są okrążeni w tym miejscu. Dobra, weźcie zdobądźcie. Zdobądźcie to, chłopaki. Wierzę w was. Tutaj też przeatakujcie. Jeśli nie zdobędziecie tego, ale przeatakujcie. Macie tu port? Macie tu port. Niestety macie tu port. No nic. Nic nie zrobię. Z tym faktem, że oni mają wojnę. No, Rumunia jakoś się zabezpiecza. Turcja nadal walczy. Ona jest chyba kolonią aktualnie. Tak, kolonią i pnie się do góry powolutku. No nie dziwię się, jak oni non-stop walczą. Nawet Niemcy tak nie walczą jak oni. Tu bym wysłał jakieś wsparcie, ale my mamy wojnę. Nie mamy wojny. Ale oni są w sojuszu z Bułgarią. No i troszeczkę nie powiem, że to jest nieprzyjemne, bo jak alianci się jakimś cudem tu przebiją, to mi wyjdą przez Rumunię. Otworzą drugą linię frontu. Jest jakaś szansa, ale oni już przegrywają. O, przebili się! Yo! Pakt o nieagresji. To sobie podpiszemy. Dostęp wojskowy sobie weźmiemy. Jak mi umożliwi to gierka.
Zdobądźcie to. Rozejdźcie się i atakujcie teraz z każdej strony. Tutaj też jest kocioł. Niszczcie to. Niszczcie to. Pyk, pyk.
Odmaszerować!
I... No tu jest masa ludzi. Tu jest ze sto pięćdziesiąt tysięcy ludzi, którzy właśnie wyparowują. Są wypalani. Tutaj... A, to nie jest kociołek jednak. Tutaj na Danii dalej stoją. Desantów nie ma, więc spróbujemy wypchać ten kociołek i udać się im pomóc lekko. Przynajmniej spróbować. Dobra, usuniemy im linię frontu. Stworzymy w ten sposób linię frontu, ale nie na taką szerokość, tylko stworzymy takie coś. Niech oni się tutaj rozejdą. Może w jakiś sposób w końcu skapitulowali. Może w jakiś sposób uda nam się im pomóc. Jeszcze im atachę mogę wysłać, żeby wiedzieć, gdzie oni są. A gdyby tak usunąć tą linię frontu i postawić jedną wielką linię frontu, to będzie genialne. No może poza tym, że oni tu sobie linię też postawili, ale zmniejszamy tą do Lima Ginota i spróbujemy podatakować tą Francję, przejechać Francję. To jest mój cel. Przejdźcie tych Francuzów. Oni mają szansę.
Biegiem, biegiem, biegiem!
Wy się rozejdźcie potem.
Baczność!
Idźcie do Paryża, zajmijcie Paryż. Niemcy są ze mną we frakcji, może upadną. Francuzi, jak dojdziemy do Paryża.
Gotów, dowódco!
Jedni niech tu zostaną, na wszelki. Na razie nie upadają, lecz mam lekką nadzieję, że tak się zaraz stanie, jak spauzuję gierkę.
Do wymaszerowania!
No lipa, nie stanie się to. Ale Paryż jest mój. Idziemy dalej. A może spróbuję puścić plan, ciekawe co się stanie. Tak, for fun. No, Francja może upaść. Bo Francja ogólnie jest giga słaba. Oni mają tyle dywizji. Manpowera zero. Częściowy pobór. Z porównaniem do wielkiej... Upadli. Oni skapitulowali.
Do wymaszerowania!
W końcu skapitulowali. Ja cię sunę. Desanty brytyjskie, jak ja je kocham. Oddałem część terytoriów y, tutaj pod kontrolę Rosji. Spytacie się dlaczego? Z jednego prostego powodu. Rosja zacznie tam wysyłać multum dywizji, co właśnie robi, żeby zabezpieczyć te terytoria. Aż, aż mi zaczęło lagować. Tutaj wszystkie te jednostki polskiej, litewskiej, Rosji pójdą teraz na granicę z nimi, żeby bronić ojczyznę.
Uwaga!
Tak działa Rosja i tak działa hoi. Jeżeli macie ma jakąś marionetkę, sojusznika czy coś w tym stylu, a nie chce wam się zabezpieczyć jakiegoś frontu, który nie jest wasz, to polecam wam właśnie coś takiego zrobić, czy, czyli oddać po prostu teren pod władzę marionet, marionetki, czy innego mocarstwa, czy tym podobne. Bo oni wtedy zaczynają tego bronić faktycznie. Bez względu na to, czy chcą, czy nie chcą, idą to bronić. Więc taki fajny protip. Ale tak teraz popatrzyłem, widziałem jakąś walkę i patrzę, Stany Zjednoczone mają wojnę z aliantami. No jak tu się nie cieszyć? Dobra, na chwilę obecną e, Francja skapitulowała, więc czy co teoretycznie mogę przyjąć, że alianci już są słabi, bo są słabi, bardzo słabi. Bardziej stracili prawie piętnaście milionów ludzi i mają wojnę z U S A i największymi mocarstwami na świecie. Także kampania jest naprawdę długa, a nie chce mi się jej kontynuować, żeby tu siedzieć kolejne cztery godziny, żeby skapitulować Włochy i Wielką Brytanię, bo będę tutaj siedział trzy godziny i robił samolot tylko po to, żeby ich pokonać. Więc to nie ma większego sensu. Także chciałbym zakończyć tę kampanię i dzięki, że jeżeli dotrwaliście do tego momentu, chciałbym was podziękować. No i no cóż, no, mam nadzieję, że zostawicie subka i lajka za poświęcenie i siedzenie tutaj wielu godzin. Także do następnego, do zobaczenia i cześć.